Co będziemy dzisiaj robić? Tu macie Blindwear Reto. Tutaj mamy JTM bedoes. Znacie takie hity jak Typie. Viper ma koszulkę Bedoesa, a on ma... Miałeś Travisa wziąć.
Czempion na koszulce i czempion na asfalcie.
Champion na asfalcie! Zapraszam was na nasze Instagramy, ponieważ już troszeczkę i Rudy będzie miał swipe upa oraz ja.
Nie.
Chusteczka!
Dzisiaj Rudy siedzi na środku, żeby panowie mieli łatwe wyjście, jak już dojdzie do finału, żeby nie musieli się przyciskać.
Kim jest bedoes?
Ale Rudy nie ma się co cieszyć, ponieważ ten odcinek jest nadal w przedsezonie. To znaczy, że jedyne gdzie się może dostać na miejsce pierwsze albo drugie przedsezonowej tabeli, gdzie są po prostu ścieki same.
No super.
Jak ktoś wygra presezon, to musi postawić wszystkim jedzenie, więc S.
Dobra.
Dobra, robimy robimy.
Okej, gramy.
Znacie zasady, pierwszy numer, uwaga.
Tak, znamy, znamy. Jebać kominiarkę. Nagrałem to pijany. Jest to grecki.
Bardzo dobrze.
Grecki? A nie polski?
Grecki. Nie, Grek.
Grecki, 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 grecki. Jak cię nie trafię, no to trafi ciebie.
Tak. No, skąd?
Uwaga, klikam.
Dobra.
Ha, debil!
Nie, to jest prezencja romantyczna.
Jak?
Jak?
Romantyczne gówno, no numer 8.
Ale...
Jeszcze raz pierwsze słowo.
Powiedział, że gówno!
Pierwsze słowo jest.
O, Frezer.
Dobra, masz tu punkcik.
Chodzę, dobrze.
To była frenezja, co nie?
Chodzę. Tak, frenezja, tak.
Frenezja. A ktoś wie, co znaczy frenezja?
Totalnie nie.
Frezja, to są takie kwiaty, debile.
Jesteś taka silna, taka duża, taka dzielna, w środku taka mała.
Ja dzisiaj rozbawiam tłum, Rudy tryharduje, Viper udaje, że gra. Takie dzisiaj...
Opowieści z Doliny Smoków.
Bardzo dobrze.
Nie.
Tryhard Nie, nie!
Nie jestem tryhardem. No nie.
4 sekundy!
4 gramy ganji na łeb, 4 kominiarki na łeb.
Także 4.
Koka, jest to utwór z Białasem, jest to Wędrowiec nad Morzem Mgły.
Bardzo dobrze.
No, nie będę brzydko mówił, ale nie lepiej było, żebym po prostu sam usiadł, zagrał i pierwszą część i finał, bo to jest totalny useless.
Możemy tak zrobić, jak chcesz.
A co myślicie o tym follow-upie do opowieści z Doliny Smoków?
Powiem tyle.
To jest milion.
Koka!
4 gramy koksu na łeb, 4 pary forsów na łeb.
Piąteczka.
Brzydkie rzeczy.
Tak jest.
My...
Ej, piąteczka, strollowałeś mnie, ci rękę wystawiam, a ty mnie tu puszczasz numer.
Klikajmy najszybciej jak się da, może zgadniemy.
<laughs> Nie zgadniecie.
Może to się uda.
Ona ma tatuaże i kolczyki i uwielbia brzydkie rzeczy. Mówi ładne rzeczy, lecz uwielbia brzydkie rzeczy.
6.
Jest to bukiet białych róż. W nawiasie skład sheet hashtag 13.
Dobrze. Dobrze.
Zamknąć nawias.
Po co my to przechodziliśmy?
Nie wiem właśnie, kurwa.
Ty, ale jak on zrobi 20 punktów, to wiecie co to będzie?
Rudy, wszystkie o tym i o tym Bedi.
Nie.
Jeśli upadniesz, bracie, mam cię, zawsze damy radę. Jak cię porwą, znajdę adres, wiedzie gang na chatę.
Zaskoczenia!
Po presezonie ja klikam i mówię, że to jest Vogue.
No ale nie zdążyłem powiedzieć nic jeszcze.
No ale to jest presezon!
Viper, decydujesz, kto dostaje punkt.
Ja. No Rudy byś doszedł do tego przecież.
Cio.
No i tak.
Dobrze.
Bipolar. Nie ma drugiej takiej jak ona. A może jest? Może ją kocham.
No więc Rudy dostał punkt za Vogue, a teraz lecimy do numeru 8.
Dzięki, dzięki.
Chromowane serca.
Nie.
Nie.
Nie, ja nie wiem co to.
Ja wiem.
Poza tym nie ma takiej piosenki.
No właśnie.
Chrome Hearts, k***a, no co?
Dawaj.
No
Nie, ale to nie to. Jeszcze raz.
To są oczywiście żartowałem, to nie są tajemnice Atlantydy, jest to City Boy.
Tak.
Masz oczy, jakbyś była z Azji.
Ile słuchałeś tego albumu tak serio?
Co?
On cały czas go słucha.
Ile tak mniej więcej?
No, cały czas.
No tak z 20, 30?
No, koło 30, jak nie 40.
24 razy na 7 po prostu. Powiem tak, on tego słuchał więcej niż ja, czyli Wagon 2.0.
No dobra, przesada może, ale... Tak.
Kolejny.
O, już wiem co to.
Czekaj, czy to jest nawiedzony dom?
Tak.
Tak.
Dobra.
Rolls Royce, Phantom z twoją małą nocą rano potwory robią siano.
Jeśli coś zgadnie.
Ale to jest akurat najgorsze, bo w nawiedzonym domu oraz Niewieścin Bydgoszcz po prostu...
Dalej.
Mbappé.
Dobrze.
Powiedz, co planujesz, mała, powiedz, co chcesz zrobić. Chcesz, to cię przedstawię, w końcu wciąż jesteśmy młodzi.
Klikasz.
Okej.
Ona ma.
O!
No. Chromowane serca, Chrome Hearts. To jest to.
Dobrze.
Kurde, blaszka już myślałem, że...
S!
Ona ma, ona ma, ona ma chromowane serce, chromowana bereta.
I uwaga, kolejny.
Nie, tutaj ja byłem bez problemu.
Nie wiem, ja nie wiem.
Mi się wydawało, że Rudy.
Też chyba właśnie bardziej niż Rudy.
No to Rudy.
Biały i młody.
Dobrze.
Rudy i stary, spierdalaj.
Biały i młody, chcę tylko kasy, nie żony. Chcę się pozbawić idoli, ogarnąć sobie wtyczkę.
Najlepszy album A8Z na świecie.
No teraz chyba Konrad pewno.
Tak, teraz Konrad.
Toast.
Kurde.
Tak jest.
Tacy, którzy są mnie za... Fajna piosenka.
A no.
Dzisiaj wznoszę toast za tych, którzy chcą mnie zabić. Toast za tych, którzy knują za plecami.
I kolejny.
Nigdy biedny ponownie bez tako na ficie.
Niestety.
Bez taką na fidę, mordeczko, pomyliłeś się.
NBP.
Bez taką na fidę.
Tako na ficie.
Taką na fidę.
Na ficie.
Co on pierdoli?
Ona pyta, skąd mam na to szmal. Weź się rozejrzyj, mała, to widać.
Tego nie było.
FPS.
Dobrze.
Forza ponad szynaty.
Kurde, aj.
O.
Żyjemy raz, więc żyjmy, jakby to raz był. Wyślij mi lokację, patrzymy w te same gwiazdy.
I jeszcze jeden.
NZ.
Kurwa!
Aj tak!
Dlaczego nic z tego nie zgadłem? Ja nie żebym położyć kurwa ręki na tym.
Ona daje mi coś więcej, coś dzięki czemu lepiej śpię.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale właśnie były trzy razy pod rząd był tytuł trzyliterowy, który był skrótem czegoś.
No.
I co z tego?
FPS, NFZ, NBP.
A co może się wiązać z numerem 17? Nic.
Jest to nawiedzony dom.
Dobra.
Już było!
Nie, to już było.
Nie, sorry, jak to się nazywa?
No i tak strzeliłeś.
Jak to się nazywa?
Już nie, już nie.
Nie, już nie, za późno.
Ametysty i szafir? Tajemnica Atlantydy.
Ametysty i szafiry.
Źle.
Tajemnica Atlantydy.
Też źle, to
Nie.
No i spier.
na pewno nie. Tajemnica Atlantydy inaczej trochę się
To nie były klejnoty
Ja już mam cały tekst w
puszczaj.
Tarika, dobra.
głowie. No
Czekaj, to jest... Nie, co to? Doda?
Doda.
No.
Ten diamenty jak Doda, ten nadgarstek jak woda. W moich snach tylko Londyn.
18. Tak.
Jeśli będzie trzeba, kliknę przycisk.
Aj.
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的设置。
Jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba. Sprzedam delfinowi wodę, jeśli będzie trzeba.
Przedostatni. Chyba Konrad.
No Konrad, on.
To jest chyba
Nie.
Tajemnica Atlantydy.
Nie.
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 Ty nawet nie wiesz, co ja chcę powiedzieć, już mówisz, że nie.
Ale wiem, ale wiem.
<laughs> Weź nie klikaj, ja chcę posłuchać też kawałek. Tak 3 sekundy mi daj.
Nie.
Widzowie też by chcieli.
No <laughs> nie, nie.
3 sekundy mi daj.
O nie, no w sensie. Po prostu nie stopuj. Bo i tak wiem, co to jest. Po prostu powiem.
Nie, no muszę.
Oto.
No musi pewno. No pójdź, no klik, znaczy no puszczaj.
No daj Viperowi posłuchać.
Klikaj szybko. Nie.
Marseille to jest.
Co?
Jak?
Czekaj, co?
A, to jest to, bez kitu, ja o czymś innym
Ta.
Co powiedziałeś?
myślałem.
Marseille.
Marseille.
No, pierwsza klasa do...
Tak, bo City Boy już było. Tak, w sensie przez chwilę jak Daniel powiedziałeś takie co?
No, to to.
Miałem takie, ty, a to nie City Boy? Nie, przecież już City Boy
Nie kojarzyłem. Boże, słabo kojarzę
Zna ten
było.
tą płytę.
female. Co? Jaki to Młodo Millennium Sport.
Millennium Sport.
Ty, zna to!
Możemy mieć co chcesz. Pierwsza klasa, lecę do Marseille.
To jest... Już mówię za 3, 2, 1.
Koniec.
Wspomniałem tytułów.
Jeszcze raz.
Chłopaki nie płaczą.
Dobrze.
Tak.
Też kiedyś dostałem w mordę i miałem złamaną rękę. Też kiedyś dostałem kosza i miałem złamane serce. Też kiedyś było źle.
Brawo, Rudy, trafiłeś do finału. Jaka to melodia bedoes?
Ale to było...
Spełniło się zdecydowanie jedno z twoich marzeń, prawda?
Ale to nie było niespodziewane. Nigdy bym nawet nie powiedział, że był w finale JTM z Bedoesem.
Czyli możemy nazwać ten film Spełniliśmy jego marzenie. Jesteś gotowy, żeby rozpocząć?
Tak, dawaj numerek 1.
Rewolucja romantyczna.
Tak jest.
Ale to zjebałem, bo mogłem to szybciej po prostu kliknąć.
Ciągle robię papier, zawsze gdy upadę wstanę. Sprzedaliśmy działkę, by ratować zdrowie mojej mamy. Chciałbym...
Jak już jesteśmy przy rewolucji romantycznej, to ja mam do ciebie pytanie, Rudy, bo ty jesteś mistrzem Bedoesa.
No.
Znaczy nie mistrzem, tylko znawcą Bedoesa, to miałem na myśli.
Mistrzem Bedoesa, tak. Nie jestem znawcą Bedoesa, ale skoro tak uważasz, no to sklepasz mi.
To jest rewolucja romantyczna, no ale gdzie w zasadzie jest rewolucja na tej płycie?
Tak.
Gdzie ta cała rewolucja?
Rewolucja jest wszędzie, jeżeli się wgłębisz w każdy wers i w każde podejście do życia.
No to tak w zasadzie na całej płycie nie ma takich tekstów politycznych, w ogóle nie ma tematów politycznych, oprócz na samej rewolucji romantycznej.
Wydaje mi się, że to jest rewolucja nie ogólna, tylko jest rewolucja w nim i jego osoby. Koncepcja sama płyty jest zajebista, to co jest na płycie totalnie się z tym nie zgadza. Moim zdaniem.
Totalnie nie mi to pasuje.
Ale ja nie mówię, że to jest źle. Ja mówię, że koncepcja płyty, jaka ona była prowadzona, nie zgadza się z tym, co jest na płycie, ale sama płyta, jakby dwie osobne rzeczy jest zajebiste i się odnoszą do innych rzeczy. I wydaje mi się, że jakby można to podpiąć bez problemu pod rewolucję, ale o rewolucję osobistą, wewnętrzną każdej osoby.
No tak.
Teraz już wszystko wiadomo i możemy dalej grać.
Który teraz będzie numer?
No ty wybierasz.
Ale który był ostatnio?
Jedynka była.
No to 3. Niewieścin Bydgoszcz.
Zgadza się.
Wow, dobra, ale...
Kupiłem mamie fejkową torebkę na Wólce Kosowskiej, bo chciałem, żeby w końcu miała Gucci. Jeszcze zanim miałem Gucci, kupiłem sobie fejkowe 2 złote łańcuchy.
To teraz daj może dwójka. Po pierwsze nie dla kasy, po drugie... A, dobra, to jest po prostu Vivienne Westwood, a.k.a. cała ona.
Vivien.
Vivien. No wiadomo, no.
Baby Birkin, czarne stringi, czarne szpilki, limitowane Miss B.
Czwórka. Bardzo duże
Katowałeś to w chuj.
Ale zawiesił się teraz.
łuki. A, łuki, ten, Boba Fett, Atak Klonów, Rivendell.
Tak.
Bardzo nienawidzę ludzi, znam elfów z Rivendell, mają bardzo duże łuki.
A, to teraz niech będzie ósemka dla odmiany. Intro.
Dobrze.
Postaram się delikatnie, zamknij oczy na chwilę. Wyobraź sobie, że poznałeś dziewczynę.
Nie wiem, intro mi się wydawało, że intro będzie takim słabym kawałkiem, takim na początku, jak było na... Po prostu jak była introdukcja na KPM, co on tam rozmawia i w ogóle. A to nie, a to jest naprawdę spoko mega kawałek.
To prawda.
No, strasznie taki, jakby pokazuje początek tej całej jego wewnętrznej rewolucji. No teraz piątka. Tajemnic Atlantydy.
Dobrze.
Jestem chłodniejszy od dziwki z Antarktyki. Spójrz na te rubiny, ametysty i szafiry.
Szóstka. Gang, gang, to To jest całkiem fajne. Jak to się nazywało? A, czekaj! Wiem już, co to jest. Już wiem, co to jest. To jest tatuaże i striptease.
Tak.
Tak.
Tatuaże na mej skórze. Czuję ulgę tylko, kiedy tańczysz na tej róże. Czuję ulgę tylko, kiedy patrzę na welurze.
No to został ci ostatni utwór.
Tak.
7.
Moi ludzie.
No i dokładnie tak.
Ty, a czemu to nie było Trzaskowskiego?
Bo to wyciąłem.
Dlaczego?
Moi ludzie chcą tylko się bawić, są tylko ciekawi, jak zarobić milion.
Chcesz coś powiedzieć?
Owszem. Jakub Dettlaff osiągnął 145 punktów, co jest bardzo dużym wynikiem, ale jest to presezon, więc tak naprawdę nic nie osiągnąłeś.
Niestety.
<laughs> Rudy.
<laughs> Ciekawostka jest taka, że gdyby był to sezon, to Rudy by zajął pierwsze miejsce w tabeli i by wygrał z Konradem, który miał 141 punktów na Maliku wtedy.
Dokładnie tak. Oczekuję od was, widzowie, że skoro powiedzmy, że jestem teraz top of the top na całym JTM-ie, powiedzmy, to możecie teraz wbić na mojego Instagrama, bo są tam takie dobre rzeczy,
No.
Dobrze tak.
najlepsze. Skoro nie ma hashtaga, to ja go właśnie stworzę i napiszę hashtag rewolucja romantyczna. I co teraz?
Teraz czas się pożegnać. Arrivederci.
Que pasa?